Moje ukochane Sony opublikowało parę dni temu zapowiedź PlayStation 5 Pro i powiem wam jedno, PS5 Pro to jedno wielkie XDDDDDDD. Ale dobra, przeanalizujmy PS5 Pro krok po kroku, a potem ocenimy tą konsolę oraz pogadamy o aktualnej generacji PlayStation. Zapraszam do oglądania. Dobra, zacznijmy najpierw od tego, co ta konsola ma do zaoferowania. No więc tak, konsola ma nam zaoferować nową technologię o nazwie PlayStation Spectral Super Resolution. Będzie to technologia upscalingu, coś takiego jak FSR czy DLSS od AMD i Nvidia. Konsola ma oferować większą ilość klatek oraz ma mieć zaawansowany ray tracing. Brzmi to zajebiście. Spójrzmy na specyfikację. Konsola ma mieć lepszy układ graficzny aż o 45%. Ale procesor w konsoli nadal pozostaje ten sam. Wzrośnie jedynie taktowanie z 3,5 GHz do 3,85 GHz. RAM nadal ten sam, lecz troszkę szybszy. Na nową konsolę będą gry PS5 Pro Enhanced, czyli gry, które będą miały specjalne ulepszenia graficzne na tą konsolę, ma ich być na premierę około 40. No i wszystko niby fajnie, ale dochodzimy teraz do kwestii ceny i tego, co znajdzie się w pudełku wraz z konsolą. Cena w konsoli w Polsce będzie wynosić 3499 zł i to w wersji bez podstawki i bez napędu. Tak, jeżeli chcecie napęd, to będziecie musieli go dokupić za 5 zł lub nawet 1000 zł, bo Janusze biznesu już wystawiają po tyle napędy. To jest po prostu żart. Wersje pudełkowe gier moim zdaniem są najlepsze, a Sony nawet z tego co wiadomo nie będzie sprzedawało wersji z napędem, napęd będzie trzeba kupić oddzielnie. Więc konsola z napędem będzie wynosiła co najmniej 4000 zł, czyli prawie dwa razy tyle co za zwykłą PS5. To jest po prostu żart. I wiecie co? To wygląda tak, jakby Sony celowo chciało zniechęcić graczy do kupowania napędów, po to, aby całkowicie zlikwidować wersje pudełkowe gier. Bo jak już ktoś będzie kupował PS5 Pro, to raczej wątpię, aby dopłacał aż tyle do napędu. Za takie pieniądze można mieć już całkiem dobry komputer, a przypominam, że konsole miały być tanie i przystępne. Sony chce pozbyć się chyba gier pudełkowych po to, aby mieć większy zarobek i żeby nie produkować pudełek. Przez tą cenę napędy słabo się sprzedają, a znając życie, to będzie wytłumaczenie Sony w przyszłości, jak będą chcieli pozbyć się napędu całkowicie. Żałosne.
Ale wracając do konsoli, skoro cena jest taka wysoka, to konsola musi chyba być kurwa jakaś wybitna. No problem w tym, że w pokazanych przez Sony materiałach praktycznie nie widać różnicy graficznej, a jak już ją widać, to nie jest jakaś ogromna. Moim zdaniem nie ma sensu kupować i przepłacać za PS5 Pro, bo znacznie taniej zdobędziemy zwykłe PS5, na którym pogramy w dokładnie te same gry, w podobnej wydajności i w tej samej cenie. Więc po co do cholery przepłacać aż taką dużą kwotę? Po to, aby mieć lekko lepsze widoczki? PS5 jest moim zdaniem całkowicie nieopłacalne. Ale właśnie wspomniałem o grach i tu jest problem. Problem, który występuje już od początków PlayStation 5. Gry to jest coś, czego brakuje na PS5. A mianowicie przez 4 lata istnienia konsoli dostaliśmy absurdalnie małą ilość gier ekskluzywnych. Gry, w które można grać tylko i wyłącznie na PS5, to Marvel's Spider-Man 2, który swoją drogą nieoficjalnie wyszedł też na komputery przez przeciek, Demon's Souls, Stellar Blade, które według niektórych plotek ma wyjść na komputery, Astro's Playroom oraz Astro Bot, The Last of Us, Part 2 Remastered, które się tak średnio zalicza, bo to niepotrzebny remaster, który ma wydoić z graczy pieniążki i według plotek w przyszłości również ma wyjść na blaszaki. I to tyle. Dosłownie 3 gry, bo Demon's Souls to remake i The Last of Us to remaster, a Astro Playroom to demo technologiczne konsoli. Przez 4 lata dostaliśmy tylko 3 jebane gry, gdzie są do cholery gry, wybitne gry ekskluzywne jak za czasów PS4 i PS3. Ale jak widać, Sony zamiast zrobić kolejne gry, arcydzieła woli robić remastery gier, które tych remasterów nie potrzebują. Ostatnio są przecieki, że ma wyjść remaster Horizona oraz Days Gone. Są to gry, które ulepszeń nie potrzebują, bo nie są bardzo stare, a grafika w nich nadal robi wrażenie, więc po chuja robić remastery gier, które ich nie potrzebują? Odpowiedź brzmi, aby wyruchać i wydoić kasę z graczy, bo pewnie ceny tych super remasterów będą wynosiły 300 zł, jak nie więcej. Mimo że jestem fanem PlayStation, to nie podoba mi się absolutnie PS5 i to nie jest winna konsoli, tylko tego, że nie ma w co tam grać. Powiedzmy, że przejdziecie te 3 eksy. No i co dalej? Będziecie płacić 4000 zł, aby zagrać w remastery i remake'i lub aby zagrać w gry, które można ograć na PS4 lub na komputerze?
To absolutnie nie ma sensu. Sony sera nam graczom do ryja, a my im bijemy brawo. Gier na PS5 jest za mało. Gdzie są gry takie jak Uncharted czy The Last of Us? Gdzie są wybitne, ekskluzywne gry single player, za które tak bardzo pokochaliśmy konsolę Sony? No właśnie ich nie ma, bo gry ekskluzywne, które wychodzą na PS5, to w większości odnowione stare gry, a jak już coś wychodzi, to wychodzi to potem na komputery. I dlatego ja osobiście uważam, że nie ma sensu kupować w ogóle najnowszej konsoli Sony, nie tylko Pro, ale i zwykłej wersji też. Po co kupować konsolę, w której będziecie grali w gry, które można zagrać też na komputerze i Xboxie? Dla mnie ekskluzywne, świetne gry to był główny powód do kupienia konsol Sony. I to właśnie jest problem tej generacji. Sony daje nam cały czas odgrzewane kotlety. Rzadko kiedy podaje nam świeże danie. Ostatnio wyszedł Astrobot, zobaczymy, kiedy wyjdzie następna ekskluzywna gra, bo raczej niezbyt prędko. Szkoda, tęsknię za czasami PS3 i PS4, kiedy wychodziło masę gier ekskluzywnych. Teraz 80% gier ekskluzywnych od Sony to gry, które wyszły też na PS4 lub komputery, lub są to zwykłe remastery. Ale dobra, nie będę się powtarzał. Przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, Sony zaprezentowało PlayStation 5 Pro i zmieniło się w Apple'a, bo z tą ceną to ich pojebało. Te skurwysyny chcą też najwyraźniej zniszczyć i obrzydzić graczom wersje pudełkowe gier przez również absurdalną cenę napędu. A kupowanie PS5 i Pro i zwykłego modelu nie ma dla mnie sensu, bo moim zdaniem po prostu nie warto wydawać 2000 lub 4000, aby zagrać w 3 gry eksy, a potem grać w gry multiplatformowe. Sony zamiast robić eksy, woli odgrzewać stare kotlety i sprzedawać je za chorą kwotę 300 lub nawet 400 zł. I woli również wydać 400 milionów na grę, która ma wyłączane serwery jakieś 2 tygodnie po premierze. Po prostu XDDDDDD. Moja sympatia do Sony zanika w trybie ekspresowym. Sony przeszło drogę od giganta, kojarzonego z zajebistymi grami do zjebów, w garniturkach dojących graczy jak tylko się da. Pamiętajcie jednak, że to, co tutaj powiedziałem, to tylko moja opinia, więc nie musicie się z nią zgadzać. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a ja spadam. Pa, pa!